Już niebawem rodzina Mai Hyży ponownie się powiększy. Czy to myślisz, będzie tak, że wpłynie to także na waszą rodzinę, czyli na przykład chłopcy będą częściej z wami?
Nie wiem, nie zastanawiałam się nad tym. Myślę, że nie. Pewne rzeczy już są poukładane. Chłopcy bardzo dużo czasu spędzają z tatą, mają już dwie rodziny, które po prostu sobie żyją każda swoim życiem. I ja wychodzę z założenia, że dzieci to jest największy i najwspanialszy kapitał, jaki możemy mieć, więc będą czerpać z tego rodzeństwa garściami na pewno.
A masz jakieś rady dla Mai, która już za parę dni właściwie ponownie zostanie mamą?
Myślę, że najlepiej wie, jak sobie w tej roli poradzić, bo jest doświadczona i tyle w temacie.